Pięknie. To jest widok z mostu nad jeziorkami. Są sztuczne jeziorka na Transalpinie w Rumunii. A, bo jesteśmy w Rumunii. Tylko wody nie ma, mało spuścili, widać wodę. Ale przez to wygląda dosyć nieziemsko. <laughs> Piękne widoki z Transalpiny. Jak w teatrze tutaj niesie, słyszysz?
Echo, no.
<laughs> Żaba jak w teatrze tu jest. Słyszysz mnie dobrze? No. <laughs> Tak, można, można cicho rozmawiać.
A opera jakby tutaj zrobić.
O, pięknie. Pięknie.
O, patrzcie, to tutaj jest tak jak tam.
Spust.
Dziurka mała, ale jaki on jest cienki.
No. No.
Mądry.
Pięknie.
A to to jest byk, to?
Pięknie stoimy. Nie, to wszystko krowy. Znaczy z lewej, z lewej krowa, a z prawej chyba jałówka.
A to? To krowa?
To krowa, tak.
Takie tema.
No ale, ale ma cycki dosyć duże. Owszem, tam jest druga. Stoimy sobie tu na Transalpinie. Pięknie, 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 pięknie. O, przygotowaliśmy ognisko, zaraz będziemy palić. A tu strumień, strumień, rzeczka, czy jak to potok, nie wiem jak to nazwać, ale taki bystry. No to daje jej buzi, ona chce, by ten, buzi chce. Ja. Jak nie ma, zobacz jakie ma cycki.
Ale ona do mnie idzie.
No może chce buzi, no.
Idzie do ciebie.
Wygląda, matko ty moja.
No bo ona nigdy ciebie nie widziała jeszcze. No, to się przygląda. No tak. Rumuńska krowa, rumuńska krowa zostaje wydojona. Wydojona przez naszą Stasię. Ale chyba jej dobrze, myślę. Przynajmniej tak wygląda, jakby nie było jej źle. Masz? Masz milk?
Co tu jest?
O, masz milk, <laughs> jest, jest.
Mleko!
O,
Nie boję się! Czego?
Guck mal hier.
boi się.
Przecież to jest mleko, dobre mleko, Ela.
A ja.
Sie hat
A ja.
Ale to tylko jedna jest krowa, a ta reszta to uciekają.
No.
umgedreht und
Jest. Kiełbasę pieczemy miejscową. Miejscową rumuńską, ale Rumunia mi się podoba. Podoba mi się jak cholera. Jest wolność, jest dobra kiełbasa, dobre jedzenie. No o. I pięknie, i piękne okoliczności przyrody. Mm.
Ela, ja poprosiłam, żeby dali spróbować, co to jest.
Jakieś skwarki tam jakieś są.
Jakie skwarki? To dobre.
Świat wokół ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku.
<laughs> Jaki pies.
Stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoków.
Aha.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenie, obłoków pewność ulotna.
Aha. Jeden z wyższych, jeszcze nie najwyższy punkt, ale już blisko najwyższy.
Jak obłok wiedza tajemna, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenie, jak obłok pewność ulotna, jak
O, autokar się wspina. Patrz, tam daleko autokar się wspina.
Jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok,
A tam ci Polacy Świnie bierzemy z podchodu.
Jesteś mieszkańcem ziemi, a uczysz się od obłoku swojej niepewnej nadziei, ulotnej jak pory roku.
Ale tu mają wolność. W symbiozie z krowami.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna, jak obłok wiedza tajemna, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna, jak
Należy. Tu jest chyba około dwóch tysięcy metrów. Ole widok.
Świat wokół ciebie się zmienia, przez ciebie płynie niepokój. Płyną chmury po niebie, pod białą flagą obłoków. Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenie.